et cetera. Mhm. I tutaj też jedną statystykę chciałem przytoczyć, bo mówi się, że te suplementy, powiedzmy, czy zioła są niebezpieczne, jeżeli są źle stosowane. Badania pokazują, czy statystyki pokazują, czy to amerykańskie, czy, czy inne, że zioła, przepraszam, suplementy diety, które są dopuszczone przy obecnym, powiedzmy, prawie, są tak naprawdę, zaraz jeszcze sobie spojrzę, bo to bym nie pomylił, czterdzieści, czterdzieści tysięcy razy bezpieczniejsze niż dopuszczalne, dopuszczone do stosowania leki.
A skąd to wiadomo?
No to jest statystyka, no to jest statystyka rządu Nowej Zelandii, który akurat sobie zrobił taką statystykę i wyszło, że stosowanie dopuszczonych leków do obrotu jest czterdzieści razy tysięcy bardziej niebezpieczne niż stosowanie suplementów diety. Natomiast y, korzystanie z dobrodziejstw medycyny konwencjonalnej, czyli do tego dołóżmy sobie szpitale, et cetera, et cetera, jest sto razy tysięcy, przepraszam, sto tysięcy razy bardziej niebezpieczne. Natomiast żywność powoduje mniej więcej tysiąc razy więcej w tym przypadku zgonów, bo to wszystko jest liczone w jakimś okresie liczbą zgonów, niż stosowanie suplementów diety.
Mhm.
Jedyną rzeczą, która jest mniej, mniej groźna niż, niż stosowanie tych, powiedzmy, suplementów dopuszczonych do, do obrotu, no to jest uderzenie meteorytu i to już jest tam z kolei dwa tysiące razy mniej niebezpieczne, bo jednego człowieka na, na, w Nowej Zelandii co ileś lat tam raz zabił meteoryt. Tak.
Mhm. To są badania z Nowej Zelandii, ale no niemniej jednak dające do myślenia.
W Stanach Zjednoczonych podobne statystyki, może bez tego meteorytu.
Mhm. Ale to nie wszystko, co szykuje nam Komisja Kodeksu Żywnościowego, bo jest, są również um, dopuszczenia bardzo wysokich dawek um, pestycydów w żywności, w tym D D T, i warto również o tym powiedzieć, bo to również jest bardzo istotne, związane właśnie z konserwowaniem żywności, z jej transportowaniem, o ile się nie mylę.
Tak.
Proszę opowiedzieć o, o z kolei pestycydach w żywności, których, no właśnie, których będzie coraz więcej, będą coraz doskonalsze, mówię to z przekąsem i w pewnym cudzysłowie.
Tak. E, tak. E, no to jest bardzo duży problem. On jest fundamentalny z tego względu, że dopuszczenie wysokich dawek ułatwia na pewno życie rolnikom, bo oni mogą coraz mniej, powiedzmy, przestrzegać, no nie wiem, na przykład kwestię płodozmianu, czy nawożenia, no bo to skąd się w ogóle biorą pestycydy?
Mhm.
Jeżeli ziemia jest bardzo intensywnie eksploatowana, jest tam coraz mniej minerałów.
Mhm.
Jeżeli jest coraz mniej minerałów, no to rośliny są niedożywione, są coraz słabsze. Jeżeli są coraz słabsze, no to coraz łatwiej są atakowane, czy ulegają atakom, czy to jakichś tam chrabąszczy, czy, czy, czy grzybów, czy no, rozmaitych chorób.
Mhm. Rozmaitych chorób, prawda?
Więc wtedy się mówi, no to teraz y, sprzedaliśmy wam du- dużo nawozów, ale te nawozy to znowu są trzy pierwiastki, y, to teraz wam sprzedamy, mówię tutaj o przemyśle, sprzedamy wam dużo pestycydów, poradzicie sobie z tym.
Mhm. Mhm.
No i no, rolnictwo sobie z tym radzi, my sobie natomiast nie radzimy. A dlaczego?
No my jemy te jabłka i gruszki, prawda?
Jemy jabłka, jemy to wszystko,
Ale my jemy. Mówię o tym, że my jemy, szorujemy i wydaje nam się, że powinien, że jest w porządku.
że jest w porządku, tak? Jest tak w porządku. Tak jak w Polsce to nie jest jeszcze bardzo duży problem, bo ziemia nie jest tymi pestycydami przesycona, że tak powiem, do szczętu. Tak w Stanach Zjednoczonych czy w Europie Zachodniej jest to duży problem. Jest publiczna dyskusja i w ogóle ludzie, niektórzy po prostu przechodzą tylko na ekologiczną żywność, no bo się boją karmić dzieci, no przede wszystkim czymś, co jest bardziej trucizną niż, niż żywnością. I teraz dlaczego można powiedzieć, że kodeks żywnościowy w ogóle ma tutaj coś do powiedzenia i, i jest temu winien, tak? Kodeks ustala maksymalne dopuszczalne dawki w obrocie międzynarodowym, wiadomo, że ta żywność krąży wszędzie i kodeks przyjmuje bardzo prymitywne założenia toksykologiczne. Bada dopuszczalną dawkę jednego pestycydu w oderwaniu od całej reszty i w oderwaniu od długo, długoczasowego jego stosowania. Czyli mówi tak, no gdyby ten człowiek jadł tylko takie dawki tego jednego pestycydu przez jakiś niezbyt długi czas, no to nic by się nie stało. No ale jeżeli mamy teraz, jemy w jednym jabłku powiedzmy dwa czy trzy pestycydy, a na, jednym, na jeden obiad jemy tych pestycydów od pięciu do dziesięciu na przykład w dość dużych dawkach i to robimy codziennie, no to wiadomo, że to no, bardzo nam się może potem odbić na zdrowiu. Ten sam problem, już żeby, żeby też podsumować, dotyczy dodatków chemicznych, z których powiedzmy najgorszy jest aspartam, ale też dużo różnych innych, które dokładnie na tej zasadzie, na, na tej samej zasadzie są badane, czyli w oderwaniu od innych dodatków chemicznych, bez badania długoterminowego wpływu na zdrowie. Jedno i drugie znakomicie ułatwia wielkoskalową produkcję żywności, transport międzynarodowy, no bo, bo wyobraźmy sobie, że jak dodamy w, powiedzmy w Chinach odpowiedniej, odpowiedniej substancji, na przykład takiej, która powoduje dojrzewanie w transporcie warzyw, czy, czy to będą ra, raczej owoce, no to one sobie bardzo długo będą dojrzewały, będą zakonserwowane, przyjadą, będą ładnie wyglądały, my to jeszcze zjemy, jeszcze nawet jak nie zjemy od razu, to jeszcze długo sobie poleży, tak?
Mhm. Mhm.
Tylko czy to o to chodzi?
Mhm.
No, biorąc pod uwagę też problem z globalnym ociepleniem, z ekologią, z tym, żeby skracać te drogi transportu, a nie je wydłużać. Więc widać, że szeroko pojęte lobby przemysłu spożywczego, farmaceutycznego, chemicznego i biotechnologicznego ma bardzo duży wpływ na pracę Komisji Kodeksu Żywnościowego.
Zdaje się, że podobnie dzieje się z mięsem. Znaczy tutaj nie chodzi o pestycydy, ale pewnie inne środki konserwujące to mięso w podróży. Załóżmy mięso, wołowina wyprodukowana w Ameryce Północnej czy w Ameryce Południowej, transportowana do Europy z pewnymi dodatkami, ma również większe szanse na bycie świeżą, tak?
Na pewno, znaczy to jest generalnie, tak, to jest generalnie problem dotyczący całej żywności i no tak jak mówię, jeżeli się ustawia takie normy, no to się nie robi tego bez, bez powodu i tak jak faktycznie jednym z głównych celów, jednym z dwóch głównych celów była ochrona zdrowia konsumentów, to śmiało można powiedzieć, że już dawno temu ona zeszła na, na nie drugi, tylko szósty plan.
I czy nie? Mhm.
Panie Kazimierzu, ale myślimy sobie tak, no dobrze, ale jest przecież jeszcze żywność ekologiczna. Przecież ja kupuję, myśli sobie ktoś, tylko i wyłącznie w sklepach z ekologiczną żywnością. Pomijam już to, że ta żywność jest znacznie droższa, ale zdaje się, że Codex Alimentarius również może doprowadzić do no prawie y, faktycznej likwidacji tej żywności ekologicznej, bo te dodatki, znaczy te y, da, dawki y, witamin i minerałów w tej żywności również zostaną y, ograniczone.
Znaczy, nie, nie, to nie można powiedzieć, że w żywności zostanie ograniczona jakakolwiek dawka, natomiast o, o co innego chodzi.
Nie. Mhm. Mhm.
Po pierwsze, to co wcześniej wspominałem, przez dopuszczenie roślin modyfikowanych genetycznie, no to nie będzie w pewnym momencie już niezanieczyszczonej żywności ekologicznej. No można sobie wyobrazić, że to będzie za N lat, no ale będzie i tego się procesu nie da odwrócić.
No tak, ale w ten sposób właśnie wyobrażam sobie, że w tej żywności również te mm, ilości witamin będą spadać.
Tak, no to per saldo, tak, per saldo one spadną.
No tak.
No już w tej chwili, jeżeli to się hoduje nawet na takiej odzyskanej ziemi ze zwykłych upraw, no to, no to jak w ziemi nie ma minerałów, to w tej żywności też jest tego mniej.
Mhm.
Po drugie, ko- kodeks dopuszcza stosowanie takich substancji jak dwutlenek siarki, czy azotyn sodu, czy karagen do stosowania w żywności ekologicznej, więc możemy, kupując coś z dalekiego kraju, z zamorza, żywność ekologiczną, się okazuje, że tak naprawdę to jest konserwowane tym lub owym. No to są takie y, substancje, które powodują...
Bo są dyrektywy, które dopuszczają stosowanie ich, tak?
Y,
Nawet w żywności ekologicznej.
a, to jest, y, teraz jest pewne rozróżnienie między kodeksem żywnościowym a dyrektywami. Tu by trzeba było wejść głębiej i zobaczyć, czy na przykład no niejako i państwa importerzy do Unii Europejskiej, przepraszam, eksporterzy do Unii Europejskiej wymusili na Unii Europejskiej, żeby dopuścić te konkretne akurat związki.
Mhm. Mhm.
Tak jak, jak były inne naciski, żeby dopuścić powiedzmy produkty G M O i, i kary teraz Unia płaci.
Mhm.
No nie, nie chcę już teraz, teraz w to głęboko wchodzić.
Mhm.
Natomiast no ten, powiedzmy, kodeks i no światowy, jak to się mówi czasami, żandarm kodeksu, czyli Światowa Organizacja Handlu, ma bardzo skuteczne narzędzia, żeby przymuszać trochę do, do dostosowania się do tych norm, czyli sankcje handlowe mhm. lub kary, które pieniężne, tak, które nie są jednorazowe, tylko się płaci ich co roku, no tak jak Unia Europejska teraz płaci powyżej stu milionów za to, że odmówiła importu wołowiny opartej o...
Pieniężne, tak? Które mogą, mają płacić ci, zdaje się, że produkowanej w Stanach Zjednoczonych albo w Kanadzie.
Tak, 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 tak. Produkowanej o, o, o hormony mhm. genetycznie modyfikowane, więc no to można sobie mówić, tak, że to jest, to, to są wytyczne, tak, i to jest oficjalna, w cudzysłowie, propaganda, czy oficjalna linia e, urzędników, czy to polskich, czy zagranicznych, natomiast e, de facto e, jest to bardzo, bardzo silna sankcja i mniejsze kraje nie będą mogły sobie pozwolić na to, żeby płacić takie kary.
Czy może być tak, że działania e, Kodeksu Alimentarius, Komisji e, Kodeksu Żywnościowego mogą doprowadzić do tego, że dojdzie do, w ogóle do zakazu uprawy przydomowej warzyw i owoców oraz ziół, bo bez zezwolenia, to znaczy, że pro, produkcja tego rodzaju pokarmów, taka przydomowa produkcja, to co mamy w sadach, może się okazać już za kilka czy